Cześć, hello, witam was bardzo serdecznie, jestem Mucha i zaczynamy kolejny sezon w Crusader Kings 2. Tamten, w którym graliśmy Świętym Cesarstwem Rzymskim, dość chamsko uciąłem. Ale myślę, że to była dobra decyzja, ponieważ tam już zdobyliśmy prawie całą mapę. I z tego co pamiętam, to byliśmy nieźle przyblokowani z jednej i z drugiej strony. I nie mieliśmy kogo za bardzo atakować, jedynie mogliśmy się bić o pojedyncze hrabstwa, co byłoby strasznie nudne. Więc tak, zaczynamy nowy sezon, w którym myślę, że będzie ciekawszy, w którym będziemy się zajmować osiągnięciami Steam. Nie jestem pewny, czy wy teraz widzicie, powinna się wam włączyć strona Steam moja. Jak tutaj widzicie, parę achievementów mam już zrobionych, parę naście, parę dziesiąt. I tak, dzisiaj sobie zagramy, zaczniemy nową grę, w której będziemy grać Mongołami. Age of Mongols. Mongołami będziemy grać. Custom Game. I trzeba tutaj Mongołów zaznaczyć i będziemy grać jako Kagan Genghis z Mongol Empire. Czyli jesteśmy dokładnie tutaj. I zrobimy to na Iron Manie, dzięki czemu będziemy mogli achievementy zdobywać. Przez co gra będzie lekko trudniejsza, ale zawsze damy radę. Dobra. I naszym celem będą następujące achievementy. Już wam mówię, które. Możemy zrobić tak, kan-kanów, czyli musimy zaatakować jeden kraj z Europy Zachodniej jako Imperium Mongołów. Więc kan-kanów. Kolejny to był, patrzyłem gdzieś tutaj, Beyond the Indus, czyli jako władca nieindiańskiej kultury zaatakować królewski lub cesarski tytuł z Indii. Więc to jest drugi achievement, który możemy zrobić. I jeszcze jeden widziałem. Warty tutaj zobaczenia, spróbowania. Not a Tribe. Play as tribal ruler and reform to feudalism, czyli gramy jako plemienny władca i robimy reformę na feudalizm. To są te trzy achievementy, które bym chciał spróbować wykonać jako Hagan Genghis i ogólnie mongolskie imperium. No i tak, mamy odpalonego Ironmana, więc nie ma co przedłużać. Start.
Wczytywanie. No to jesteśmy. Mamy na samym początku już dostępne 50 tysięcy żołnierzy i mamy wojnę z Persją. Mamy wojnę z Persją i wygląda sytuacja następująco. Musimy jako to mongolskie imperium zaatakować chyba przynajmniej Danię. Przynajmniej Danię, więc mamy na swojej drodze Kumanie, ludy słowiańskie, mamy na swojej drodze Polskę i wtedy dopiero będziemy mogli atakować albo Święte Cesarstwo, albo Danię. Myślę, że tak będzie spoko. Dobra. Ale to za chwilę. Najpierw tu wybieramy ambicje. Wybierzmy ambicje stać się wychwalonym przez lud, bo czemu nie? Synowie bez ziemi, możemy dwa tytuły już stworzyć. To jeden stworzymy. Damy któremuś naszemu synowi, żeby nie było lipy. Nadaję ziemski. Dobra, git. Wszystko się zgadza. I teraz jeszcze weźmiemy nasze wojsko. I jeszcze od tutaj naszego syna. Chcę tą wojnę skończyć jak najszybciej, żeby mieć jak najwięcej tutaj żołnierzy tych z eventu. Żeby to zrobić, będzie trzeba tą wojnę skończyć naprawdę w błyskawicznym tempie. Podejrzewam i tak, że nie będzie problemu zbytniego. Dobra, niech te 5000 jednostek się do nas przyłączy. Myślę, że wtedy będzie luzik, bluzik. Strasznie wolno to idzie. Dobra, doszło. Lecimy. Chcę stracić jak najmniej tych jednostek z eventu, ponieważ Kumania nas tu będzie bardziej interesować niż Persja.
Dobra, tu mamy wszystko zajęte, lecimy. Tutaj już tracę jednostki, jak widzę. Dyplomatycznie odmów. Zobaczymy, co zrobi te 20 tysięcy żołnierzy jego. Tutaj idzie, tak? Tutaj bitwa wygrana przez nas, jesteśmy zajebongo. O, i mam już 100% wypas. Czyli najwidoczniej... A, jedna bitwa tylko. Świetnie. No i widzicie, ile zdobyliśmy. Dobra, tak jak mówiłem, Persja nie za bardzo nas tu będzie interesować. Księstwa, księstwa. I tak nie mamy hajsu, żeby tworzyć księstwa, więc... O, tutaj mamy właśnie to, czyli adopt feudalizm. Czyli musimy zbudować tak. Musimy mieć Stone Hill Fort w Hanach i musimy mieć absolutną organizację plemienną. To może już od razu się tym zajmijmy. Tribal Organization, od razu na low. Dobra, i mamy tu swoje wojsko. I myślę, dobra. Zaraz się właśnie, o, powinien pojawić ten ziomek, który nam tutaj poukłada. Mamy Low Tribal Organization, świetnie. Mamy tutaj wybierz opiekuna. Nie mamy tak, kanclerza, marszałka oraz zarządcy majątku. Ok, myślę, że na razie jest wypas. Dobra, Arabami się nie zajmujemy, ponieważ oni nas nie interesują. Bardziej mnie interesuje tutaj Kumania. By trzeba było zdobyć Kumanię. Wypowiedz wojnę o całą Kumanię.
Nie jestem pewny, czy potrzebuję aż tyle tego atakować. Czy na przykład jak nie zdobędę tego, to nie będę mógł od razu Kijowa atakować. Zaatakujmy całą Kumanię, będzie wypas. Wyślij <clears throat> i lecimy z koksem. Niech te piękne jednosteczki od razu się tutaj pojawią. W zasadzie tych jeszcze odprawimy, niech ich trochę tutaj przybędzie. Ale wasala mogę już wezwać w zasadzie. Wypas. To będzie bardzo długa wojna i się nie zdziwię, jeśli stracimy dość sporo z tych naszych jednosteczek. Bym się wcale nie zdziwił. Już tracę, już traciłem, dobra. Na razie jest spoko. Niezależność. Pewnie Araby chcą się odłączyć. Mi to za bardzo nie przeszkadza, szczerze mówiąc. Mogą się nawet odłączyć, bo i tak oni chyba swojego wojska mi nie dadzą. A nas interesuje właśnie achievement na Europę Zachodnią, a nie na Arabię. Jak widzicie, idzie to całkiem sprawnie jak na razie. 6% dopiero, ale już ile zdobywamy terenów, prawda? Kto tu przyjmuje? Dobra, to jest nasz wasal, więc jest luzik. Będzie trzeba jedną bitwę z nimi jakąś wygrać, wypasioną. Domyślam się. Dobra, zobaczmy jak tam nasze wojsko. 4000 żołnierzy, jeszcze mało. Więcej tego trzeba mieć gówna. Dobra, gdzie zdobyliśmy? Jedno i drugie zdobyliśmy wypas. Tutaj jeszcze przyjmujemy. Dobra, przyjęte. Słodko idzie, muszę przyznać. Nawet nam zaciąg wasalny nie rośnie, bo to są jednostki z eventu. Coś pięknego po prostu. Tam mieliśmy jakąś informację, którą przegapiłem niestety. Ale myślę, że nie było jakoś tragicznie z tą informacją chyba, bo nic się nie stało strasznego. Dobra, dziecko potrzebuje opiekuna. Wybierzemy mu jakiegoś zajebistego, myślę. Nie, bo zmieni wiarę, nie, bo zmieni wiarę. Tutaj może być 9, ale cholera.
O, nie zajebis ósemkę, czyli przyzwoicie. Zajebiście. Dobra. Jak tam niebezpieczna frakcja 82%, no proszę was. Chciwość zdobywa cechę hojności. Git. Myślę, że jest całkiem słodko. Dobra, znowu tutaj już przejęte, lecimy tam. Może się wydawać, że ta gra jest na razie bardzo łatwa, no bo jest, ale uwierzcie mi, że potem się na pewno będą dziać jaja, jak się wszyscy zaczną buntować. No i oczywiście będziemy próbować nie dopuścić do żadnych buntów. Jajca się zaczną, jak się skończą wojska z eventu, te 50 tysięcy. Wtedy będą jaja, uwierzcie mi. Dobra, 40%. On tutaj ogarnia, widzę, więc myślę, że się cofniemy tymi jednostkami tu. Zobaczymy 6000, dobra, niech to stoi cały czas. Tutaj już mam przyjęte. Lecimy. <clears throat> Mam tam parę achievementów na oku, na różne, różniaste rozgrywki. Na przykład potem pewnie będziemy grać Hindusami, ponieważ bardzo dużo nie mam odblokowanych achievementów właśnie na Hindusów i trochę szkoda, że nie pokazałem wam tutaj. Szkoda, że wam nie pokazałem tutaj po prostu jak się gra na dodatku. Jak się ten dodatek nazywa? Republiki, ponieważ są 3 achievementy na Republikę, ale niestety sobie zrobiłem je grając samemu. Niestety tego nie widzieliście. Tutaj mam wszystko przyjęte prawie. Dlaczego? Dlaczego tylko 44% mam? Zakończ spisek. Dziękuję. Jak tam zobaczymy, niebezpieczna frakcja 83% się trzyma na tym poziomie.
Dobra. Lecimy dalej. Okupacja. Chyba za mało bitew stoczyliśmy. W zasadzie cały kraj już jego okupujemy, jakby nie patrzeć. Został mu tylko ten teren tutaj. Tak słodko po jednej tylko prowincji mają. Zobaczmy, dokąd oni pojadą. Zdążymy ich zaatakować? Powinniśmy chyba zdążyć. Tak, pięknie. Dobra. Wojna? Bitwa? 99% już mamy. Pięknie. Rozjebani 100%. Moi drodzy. Shit. Shit. Oh shit. Oh shit. Mongol Empire. Dobra, czyli kolejnym naszym celem prawdopodobnie myślę, że będzie Bułgar lub się weźmiemy za te księstewka. Tylko że tutaj chyba już będzie wchodzić w grę Święta Wojna, chociaż nie wiem. Jakoś daleko od Polski już też nie jesteśmy. Węgry chyba nie będzie Europa Zachodnia. Bardziej szybciej właśnie Święte Cesarstwo i Denmark. Dobra, dziecko potrzebuje opiekuna. Wybierzemy opiekuna, jakiegoś wypasionego. Jak chłopak, to niech będzie miał błyskotliwego stratega, nie? Dobra, ej, możemy już sobie tworzyć tytuły. Najpierw sprawdźmy, czy się włączy ten koleś. Od rozdzielania tytułów. Chyba nie. Czyli wszystko będę musiał przydzielać sam. No dobra. To stwórzmy jakiś tytuł.
My jesteśmy cesarstwem, okej, czyli stwórz. I dajmy to po prostu komuś. Nie wiem, czy to jest mądry pomysł, ale chyba warto spróbować. Tylko on nie ma. No dobra, to mu damy. Nadaj tytuł ziemski. Nie mogę dać. A mogę mu na przykład dać? Mogę. Masz. Okej. I wszystko znikło. Wszystko już działa. Wypas, wypas, zajebiście. Hajsu już nie mamy na nic. Niebezpieczna frakcja 82%, więc bym się nie przejmował. Zobaczmy, ile mamy wojska. Wojsko. My mamy 6000, a z wasali nie wiem, ile bym dostał, ale mamy jeszcze przecież tutaj te jednosteczki wypasione. Więc myślę, że jest zajebongo. Rozumiem dobrze, że teraz możemy lutować, tak? Jakieś posiadłości. To też dla mnie jest ciekawostka. Możemy... Lutujemy chyba. Dobra, ale to nie. Dobra, to pojedźmy jeszcze coś. Myślę, że się będziemy przesuwać tutaj w stronę naszej upragnionej Europy Zachodniej. Więc jedźmy z tym. Powiedzmy wojnę, inwazja Ruś Kijowska. Lecimy. I zakończymy w tym momencie odcineczek.
Zobaczmy, czy on wezwie na pomoc jakichś sprzymierzeńców. Jo, wzywa. O kurczę, wzywa ludzi. Ale myślę, że chyba i tak nie ma szans. Zyskuje cecha ambicja. Nie jest to jakaś wypasiona cecha, szczerze mówiąc. Zwłaszcza jak się pojawi jakaś inna osoba, która jest ambitna. Ale on i tak nie będzie rządził, więc wypas. Ile my mamy lat? 63. Niedługo możemy paść. Niedługo możemy paść, więc wykorzystajmy tyle wojska, ile się da tylko. Dziecko nie ma opiekuna. Weźmy tego. Wybierz opiekuna. Najpierw zobaczmy tego frajera. Czy będzie chciał zmienić... Gro, współpracuj ze mną! Zobaczmy. A, nie mogę mu zmienić wiary, bo sam nie jestem zreformowany. Okej. Dobra, czyli gówno jednak zrobiłem. Tutaj już tracę 16 tysięcy żołnierzy, to już jest strasznie mało. Dobra, jedźmy na nich. Myślę, że podbijemy ich i będzie luzik, bluzik. Akceptuj. Tak. Udało się. Bez niepotrzebnej straty wojsk. Dobra, niech to przejdzie. I teraz pytanie. Czy mogę stworzyć ten tytuł? Księstwo Nowogród Siewierski. Stwórz. Okej. I damy jakiemuś kolesiowi. I git. 102%. Tutaj Araby widzę, że się buntują. Same Araby tu są. Ale myślę, że jak się zbuntują, to im oddam to. Bo i tak o ten teren nie zabiegam. Najważniejsze dla mnie jest właśnie tutaj to. To jest dla mnie super ważne.
Dlaczego ty mnie tak nie lubisz? Opinia o seniorzy, nieprawidłowy rodzaj rządów, niewierny. Mamy niby okrucieństwo. Dobra, trudno. Trudno, ziom. Masz. Jeśli to cię ucieszy. 96, dobra. Tak jak mówiłem, mam nadzieję, że wybaczycie mi to, że tamten sezon się kończy tak dość dupnie i że zacząłem kolejny sezon, ale myślę, że tutaj będzie o wiele ciekawiej, ponieważ tutaj mamy w końcu jakiś wyraźny cel, coś mamy do zrobienia, nie, to nie jest takie zwykłe podbijanie głupie po prostu. <clears throat> Tutaj mamy jakiś cel, czyli zaatakować Europę Zachodnią, zdobyć lub zaatakować, tam jest conquer, conquest czy conquer, czyli to jest zaatakować o jakiś tytuł królewski lub cesarski z Indii. No i się przerobić na feudalizm. To są nasze trzy zadania na ten sezon. Mam nadzieję, że spodoba wam się ten pomysł. No i co mogę więcej powiedzieć? Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!